Witam ponownie na kolejnej prezentacji. W tej pozycji możemy fajnie poćwiczyć matowanie czarnego króla. Raczej to nie jest pozycja, która mogła powstać w partii. Bardzo mało prawdopodobne, żeby czarne tak łatwo oddały środek szachownicy, nie rozwijały w ogóle figur, przez co nie mogą zrobić roszady. No ale jest taka pozycja, w której możemy zrobić właśnie mata w jedenastu posunięciach, maksymalnie w jedenastu posunięciach, zależy jeszcze od tego, jak czarne będą grać. I pierwszym ruchem, właśnie jaki to będzie pierwszy ruch prowadzący do tego, żeby ten atak matowy rozpocząć. Proponuję w tym nagraniu, żeby, żeby rozwiązać wiele zagadek typu właśnie mat w iluś posunięciach. Różnie będzie mat w czterech, mat w trzech, w pięciu posunięciach. No, nie namawiam nikogo, żeby próbował rozwiązać teraz mata w jedenastu posunięciach. Jest to zbyt trudne, ale pierwsze takie moje pytanie to jest właśnie, jak ten atak rozpocząć. W trakcie tego filmu zatrzymujcie nagranie i próbujcie się zastanowić. Więc odpowiedź na pierwsze pytanie jest taka, że najpierw musimy poświęcić gońca. Tutaj bicie, bicie pionka po to, żeby odkryć króla i takiego odkrytego króla już będzie łatwo atakować. Więc zobaczmy. Najpierw bicie. Król bije. I teraz proste posunięcie, skoczek na E pięć, szach. Są teraz trzy odpowiedzi, trzy możliwości ucieczki. Taka najlepsza ucieczka, po której jest właśnie mat w jedenastu posunięciach, licząc od początku, to jest zagranie królem na E osiem. Można też zagrać oczywiście na pole E sześć lub na pole F sześć. Zaczniemy od takiej najłatwiejszej zagadki, która powstaje, gdy czarne zagrają królem na F sześć. Po tym ruchu narzuca się pewne posunięcie. Myślę, że łatwo to posunięcie zauważycie. I moje pytanie jest takie, jak zrobić mata w trzech posunięciach? Więc zatrzymajcie nagranie i zastanówcie się, jak to zrobić. No to teraz pokazuję odpowiedź. Oczywiście tym narzucającym się posunięciem jest atak hetmanem. Gramy hetmanem na F trzy szach. Król ma tylko jedną ucieczkę na pole E sześć. I teraz mat w dwóch ruchach. Hetman F siedem szach. Król ucieka i mat w jednym posunięciu. Hetman D pięć szach.
Wróćmy do tego momentu i zobaczmy, co będzie, gdy król zagra na pole E sześć. Najlepsze właśnie jest cofnięcie, ale jak wyjdzie na E sześć, to wtedy jest odkryty, jest blisko centrum i nadal łatwo możemy go atakować. W tym momencie można spróbować rozwiązać zagadkę polegającą na tym, żeby zrobić tego szachamata w pięciu posunięciach. Więc tutaj też proponuję zatrzymać nagranie i pomyśleć, jak w pięciu ruchach zrobić szachamata. Najlepszym ruchem prowadzącym do mata jest zagranie pionkiem na pole D pięć. Robimy szacha i chętnie oddajemy skoczka. Skoczka bić nie można, ponieważ ten mat będzie szybszy. Więc tutaj pojawia się kolejna zagadka. Po szachu pionkiem zastanówmy się, jak, gdyby król zbił skoczka, jak zrobić mata w dwóch posunięciach. I oto rozwiązanie. Najpierw hetmanem szach, król ucieka i teraz bardzo ładny mat pionkiem. Wróćmy do pozycji początkowej, więc gramy szacha. Król ma tutaj ucieczkę na, no na F sześć, no to już pokazywałem, jak możemy łatwo zaatakować króla, gdyby poszedł na F sześć, ale niech pójdzie na D sześć. Zobaczmy, jak teraz atakować. Więc teraz możemy zaatakować króla skoczkiem, żeby jeszcze go wyciągnąć bardziej w naszą stronę. Więc robimy skoczkiem szacha, król na C pięć i teraz mamy silne posunięcie. Możemy do gry wprowadzić gońca. Jeśli zagramy hetmanem, to goniec do tej gry już nie wejdzie. Natomiast hetmana tutaj zachowamy sobie do tego, żeby była możliwość zbicia tego pionka, gdyby król czarny znalazł się na polach na linii A. Więc zobaczmy. A i przy okazji jeszcze też musimy być świadomi tego, że król skoczka zbić nie będzie mógł, ponieważ wtedy będzie mat w jednym posunięciu. Więc Tutaj warto zastanowić się, dlaczego właśnie goniec E trzy jest silnym posunięciem i nie obawiamy się straty skoczka. Popatrzmy. Szach. I teraz jeśli król zbije skoczka, to robimy mata w jednym posunięciu i tu możemy na dwa sposoby to zrobić. Skoczkiem na A trzy lub hetmanem na E dwa. I teraz tak, daliśmy gońcem szacha. Król skoczka bić nie może, więc ma tylko jedną ucieczkę na pole B pięć. Po zagraniu na B pięć do akcji wchodzi kolejny skoczek. Skoczek na A trzy. Król ma tylko ucieczkę na pole A sześć i właśnie w tym momencie przyda nam się hetman. Hetman A cztery, szachmat. No to teraz najtrudniejsza wersja, gdyby król cofnął się na pole E osiem. Już zostały wykonane dwa posunięcia, więc nie jest to mat w jedenastu, tylko mat w dziewięciu posunięciach. Nadal jest to bardzo dużo posunięć, ale raczej starajmy się tutaj szukać planu ataku, niż dokładnie liczyć, żeby to było dziewięć posunięć. No i oczywiście tutaj musimy wyprowadzić hetmana, naszą najsilniejszą figurę, żeby stworzyć groźbę mata. Grozi mat na polu F siedem. Teraz jedyna obrona to jest skoczek F sześć. Zasłona, żeby hetman na to pole nie mógł wejść. I tutaj zagadkę zadam inną. Nie mat w iluś posunięciach, tylko zastanówmy się, jak dalej prowadzić nasz atak. I tutaj zatrzymajcie nagranie i pomyślcie, jak nadal atakować. Więc posunięciem, które stwarza czarnym problemy, jest ruch hetmanem na F pięć. Grozi mat na polu G sześć. Więc jedyna obrona dla czarnych to jest zwolnienie pola E siedem, żeby tutaj król mógł uciec. Więc czarne muszą zagrać pionkiem na E sześć. Mimo wszystko, chociaż mata nie damy, to jednak musimy tego króla z kryjówki jakoś wyciągnąć. Więc robimy hetmanem szacha. Król ucieka i wyciągamy go dalej. Gramy ponownie hetmanem szach i król jest wyciągnięty z kryjówki. No i możemy teraz obmyślić plan ataku. W tej sytuacji zauważmy, że hetman jest jak gdyby wyłączony z gry i będziemy musieli się tutaj posiłkować raczej innymi figurami, które mamy do dyspozycji. Na pewno świetnie stoi ten skoczek.
Być może przyda się goniec do ataku, który ma tutaj otwartą przekątną. No i ten skoczek z pola, z pola B jeden. On ten skoczek już w innych wariantach pokazywał, co potrafi. Więc mamy trzy lekkie figury i to nam w zupełności wystarczy, żeby przeprowadzić atak matowy. I teraz posunięciem, który prowadzi do mata, jest posunięcie stwarzające groźbę mata w jednym posunięciu. I tym posunięciem jest ruch skoczek na A trzy. Po skoczek A trzy grożą dwa maty, albo na B pięć, albo na polu C cztery. Więc jedyną obroną przed tym matem, czy taką prowadzącą do dłuższej gry, jedyną obroną, to jest ruch pionkiem na C sześć, żeby próbować gdzieś tutaj króla schować, ale są jeszcze dwie możliwości. No, po, król, po pionku na C pięć jest od razu mat skoczkiem, więc to jest najgorsza możliwość. I można się jeszcze ewentualnie zastanowić, co by było, gdyby skoczek zbił pionka, żeby król miał ucieczkę na pole D pięć. To też nie jest dobre, dobre posunięcie. Po zbiciu skoczkiem pionka powstaje kolejna zagadka, mat w dwóch posunięciach. I tutaj proponuję zatrzymać nagranie i pomyśleć, jak zrobić w dwóch ruchach mata. I pokazuję rozwiązanie. Skoczek B pięć szach, król ucieka i pionek na C cztery, szach, mat. Tutaj pionki są pilnowane przez skoczki i król nie ma żadnej ucieczki. Więc po naszym ruchu skoczek A trzy, który przed chwilą zagraliśmy, grozi mat w jednym posunięciu i czarne grają pionkiem na C sześć. Więc tutaj pojawia się możliwość uciekania królem. Ale teraz, mimo wszystko, nie uda się tego króla już uratować, ponieważ białe robią mata w czterech ruchach. I to już jest moja ostatnia zagadka w tym przykładzie. Zastanówcie się, jak w czterech ruchach można zrobić mata. Mam nadzieję, że udało się rozwiązać. Tutaj w tej ostatniej zagadce wykorzystamy gońca, który będzie atakować króla. Ale najpierw zrobimy szacha skoczkiem. Oczywiście nie tym skoczkiem, tylko skoczkiem z pola centralnego, żeby ten goniec mógł wejść później też do akcji. Więc robimy skoczkiem szach. Jedyna odpowiedź to jest król C siedem. Tutaj pole B sześć jest pilnowane, więc tam nam nie ucieknie. I możemy teraz przystąpić do matowania gońcem. Goniec szach.
I tylko teraz można się zasłaniać. Tym pionkiem zasłonić się nie można, ponieważ jest związanie. Tak więc można się zasłonić tym pionkiem, żeby przedłużyć grę tylko. Goniec bije piona i można się jeszcze zasłonić gońcem, ale po zbiciu gońca jest szachmat. I tym sposobem zakończyliśmy naszą dzisiejszą prezentację. Mam nadzieję, że tematy się podobały, że warto było poćwiczyć i że kiedyś w grze praktycznej taka umiejętność matowania się przyda.